Hej, witajcie. Niedawno miała premierę zdrapka Lecą Dolary, dlatego na dzisiejszy odcinek przygotowałem 10 takich zdrapek po 10 zł, żeby sprawdzić razem z Wami, co tutaj fajnego uda się wygrać. Szukamy wygrywających liczb oraz dwa są symbole dodatkowe. Mamy monetkę dwójkę, no i zaczynamy. Sprawdzajcie razem ze mną oczywiście. 36, 39, 18 i 59. Takie są nasze wygrywające liczby i szukamy ich tutaj. 48 nie mamy. 27 też nie, 25 nie ma. 17 nie ma. 41 też nie ma. 32 nie ma. 11 nie ma. 52 nie widzę. 16 nie ma. 57 też tutaj nie widzę. 56 nie. 15 też nie. 38 nie. 21 też nie. 51 też nie. 43 nie ma. 13. 22 nie ma. 23 jest. 44 nie ma. I 49 nie ma. Także pierwsza zdrapka pusta. Wiadomo, jakbym tam coś przegapił czasami, abyście zauważyli, to napiszcie oczywiście. Na dzisiejszy odcinek kupiłem 10 takich zdrapek. Szczerze mam nadzieję, że tutaj się zwróci chociaż pod ten nowy rok, bo jak nagrywam, to jest 2 stycznia. Także pod ten nowy rok mogłoby się chociaż zwrócić. Dobra, 51, 39, 52, 32, 28, 18, 48, 27, 15, 38, 21, 34 nie ma, 45 nie ma, 19 nie ma, 41 nie ma, 54 nie ma, 22 nie ma, 33 nie ma i 25 nie ma. Także druga pusta. Nie pokazałem wam, jakie są progi wygranych. Słuchajcie, tutaj macie dokładnie wszystko uwzględnione. 9 progów wygranych od 10 do 500 tysięcy. Także tak to wygląda. Tyle można zgarnąć. My mamy dwie zdrapki za sobą. Na razie nie mamy nic. Ale coś tutaj musi być. Coś tutaj musi wpaść na 10 zdrapek na pewno. Tak z dwie powinny być. No i liczę na to, że jakaś stówka wpadnie w jednej. Dobra. 13, 51, 15, 17, 41, 39, 24, 26, 33, 46. Mamy 46, no i tu już zdrapałem, to jest dycha. Także w tej zdrapce na razie zwrocik. 38, 28, 58 nie ma, 44, 19, 23, 22, 14. A, i mamy monety. Mamy symbol monet i mamy 25, a 25 nie ma. Ale mamy symbol monet, a jak mamy symbol monet, to wygrywamy dwukrotność przypisanej do niego kwoty. Czyli tutaj będzie w tych monetach 20 zł. Tutaj znaleźliśmy jedną dyszkę przy 46, także ta zdrapka ma 30 zł wygrane. Także fajnie. Fajnie, już coś mamy. Lecimy dalej. Długo się to drapie. A wy, moi drodzy, jak graliście w tą nową zdrapkę, to napiszcie mi w komentarzu, co udało wam się wygrać, czy jakaś fajna wygrana wpadła, czy tylko zwrociki. Jestem tego ciekawy, czy komuś udało się po prostu wygrać jakąś stówkę, dwie, czy coś tam nawet ponad to.
Dobra, szukamy tutaj 45, 31, 48, 42, 26, 37. Mamy cash, słuchajcie. Kolejny symbol mamy cash, który daje nam przypisaną do niego kwotę wygrywamy. Bez podwojenia, czyli na razie dyszka w tej zdrapce. 51. No ale wiadomo, wygrane sumują się, także jeszcze coś tutaj możemy dołożyć oczywiście. 44, 15, 33, 27, 29, 43, 35, 58 i 24. Także symbol cashu daje nam 10 zł w tej zdrapce. Dwie zdrapki wygrane i dwie przegrane. Idziemy na równo na razie. Mamy już 4 dyszki, tak? Troszkę drapania tutaj będzie. Mam nadzieję, że nie będzie to też za długi odcinek. Dobra, szukamy tych liczb. 22, 11, 56, 15, 36, 21, 46, 19, 41, 25, nie, 53, 43, 58, 33, 23, 14, 27, słuchajcie, mamy 27. I to jest kolejna dycha. To jest kolejna dycha. Jeszcze coś tutaj możemy dołożyć. 31, 13 i 24. Nic więcej tutaj nie mamy, także tu jest dyszka. Trzy zdrapki wygrane, dwie przegrane na razie. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Także więcej zdrapek wygranych na razie jak przegranych. No coś nowego. Coś nowego. Dobra, jesteśmy w połowie. Szukamy dalej, a wy patrzcie jak zwykle razem ze mną.
Dobra, takie nasze liczby. 57, 52, 15, 54, 27, 12, 48, 25, 14, 36 nie ma, 24 nie ma, 32 nie ma, 55 nie ma, 38 nie ma, 19 nie ma, 11 nie ma, 53 nie widzę, 21 nie ma, 28 nie ma i 26 nie ma, pusta. Także mamy remis na razie, przegrane, wygrane, po 3. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze widać, bo wy mi tam piszecie zawsze, że coś tam nie tak z tą kamerą ustawioną. Także nie wiem, jak już mam wam to ustawiać, żeby to było dobrze. Mam nadzieję, że teraz jest ok po prostu. 36, 29, 34, 16, 22, 35, 51, 27, 18, 19 nie widzę, 12 nie ma, ale są monetki i tu będą dwie dyszki na razie, bo te monetki, jak pamiętacie, to one nam podwajają naszą wygraną. Także dwie dyszki na razie, sumują się, szukamy dalej. 49, 47, 28, 43, 33, 53 nie ma, 56 nie ma i 24 nie ma, ale w tej zdrapce mamy dwie dyszki. To odkładam je do wygranych. 4 do 3 dla wygranych. Fajny odcineczek dzisiaj, naprawdę fajny. Dużo jest naprawdę wygranych zdrapek. Mam nadzieję, że to jeszcze nie wszystko. Że jeszcze coś tu będzie, taką mam nadzieję, że dzisiaj wygrane zdrapki albo zremisują, albo chociażby wygrają. 53, 39, 17, 34, 22, 37, 41, 48, 47, 57, 13 nie widzę, 33 nie widzę, 44 nie widzę, 16 nie, 59, 27, 24, 23, 14 i 49. No, pusto. Zostały nam do końca dwie. Materiał już ma 12 minut i 30 sekund. Także jest spoko, wyrobimy się w miarę. No oby jeszcze coś tutaj wpadło, no liczę na to, wiem, że dużo dzisiaj chcę, może dużo, może nie dużo, ale mam taki niedosyt mały. Dobra. Dwie ostatnie zdrapki, no i oby chociaż jedna z nich jeszcze coś tutaj miała. 22. Patrzcie dokładnie, jak jesteście jeszcze razem ze mną, żebym nie przegapił żadnej wygranej. 55, 49, 15, nie ma nic. 38, 12, 41 nie ma, 13 nie ma, 52 nie ma, 43 nie ma, 54 nie ma, 16 nie ma, 29 nie ma, 48 nie ma, 28 nie ma, 19 nie ma, 31 nie ma, 17 nie ma i 25 nie ma. Odkładam do przegranych i mamy w tym momencie po... No... Przegrane zdrapki wygrywają, jest 5 do 4, także jak tu będzie wygrywająca zdrapka, to będziemy mieli 5 do 5. Także na to liczę. <clears throat> Takie są nasze liczby w ostatniej zdrapce. 15, 45, 23, 22, 49, 48, 33, 38, 59, 13, 44, 43, 56, 54, 53 nie ma. Coś na razie pusto, pusto, pusto.
39 nie ma. 25 nie ma. I ostatnie dwa pola. I ostatnie dwa pola też tutaj nic nie było. Także 6 do 4 dla przegranych zdrapek. 4 żeśmy wygrali, także uważam, że jak na 10 to jest i tak sporo.